Witajcie moi drodzy. Dziś porozmawiamy o tym, jak odzyskać swoje życie i przejąć nad nim kontrolę. Kiedy przygotowywałem Wam ten odcinek, zastanawiałem się, z jakimi problemami i trudnościami zgłaszają się ostatnio do mnie klienci. I oczywiście są to różne problemy. Te osoby są w różnych momentach swojego życia. Natomiast te problemy w większości przypadków można sprowadzić do jednego mianownika. A więc chodzi o poczucie kontroli nad życiem, o odzyskanie takiego poczucia kontroli i przekierowaniu swojego życia w taką stronę, która da nam szczęście, satysfakcję i sprawi, że to życie dla nas nabierze takiego większego i głębszego sensu. Bo wiele osób czuje się, które szukają oczywiście pomocy, to czują się te osoby, że znalazły się na życiowym zakręcie, że są w miejscu, w którym wiedzą, że dłużej nie chcą już być. Są to osoby w toksycznych związkach, są to osoby, które dalej pracują w miejscu, które ich wyniszcza, czy to psychicznie, czy to fizycznie. Są to osoby, które mają bardzo trudne relacje rodzinne i przyszedł czas, żeby jakoś to usprawnić, jakoś to uzdrowić, w jakiś sposób wyplątać się z tych sieci, które przez wiele lat ograniczały ich potencjał. Są to też osoby, które nie potrafią same sobie czegoś obiecać i dotrzymać tych obietnic, a więc są to osoby, które nie mają takiego poczucia własnej wartości i pewności siebie i składają bardzo wiele takich pustych obietnic dla samych siebie. Że z jednej strony chcą coś zmienić i próbują od dawna wejść na ścieżkę rozwoju osobistego, jednak cały czas czują, że zawodzą sami siebie. A więc jak przejąć taką odpowiedzialność za swoje życie? Jak to swoje życie odzyskać? I jak w końcu mieć takie głębokie poczucie kontroli nad swoim życiem? I ten temat jest dla mnie bardzo ważny, ponieważ wynika on z takiego głównego założenia, które mam w kontekście każdego z nas. Uważam, że każdy z nas ma w sobie ogromny potencjał do zmiany. Wręcz taki nieograniczony potencjał do zmiany i wierzę w to głęboko, że każdy może się zmienić. Bez względu na sytuację, bo znam tak wiele przypadków osób w różnych życiowych momentach, czy to po trudnych związkach, czy nawet po śmierci partnera czy partnerki, czy znam historię osób, które zmieniły swoje życie w wieku siedemdziesięciu, a nawet siedemdziesięciu kilku lat. Znam też historię osób tutaj, nie osób, z którymi bezpośrednio pracowałem, ale osób, które napisały do mnie wiadomość, że przez bardzo taki krótki czas odmieniły całe swoje życie Właśnie dlatego, że zmierzyły się z rzeczywistością i właśnie dlatego, że mimo zniechęcającej takiej opinii otoczenia, że w ich wieku ta osoba, która właśnie to mi napisała, to jest osoba, która niedługo kończy osiemdziesiąt lat i ta osoba miała nawet w sobie siłę do tego, żeby coś w swoim życiu zmienić. I to dotyczy również młodych osób, osób, które również coraz częściej się do mnie zgłaszają. Osoby w wieku dwudziestu, dwudziestu kilku lat, które już czują się bardzo zagubione w swoim życiu, natomiast bez względu na to, w jakiej życiowej sytuacji jesteś, z czym się zmagasz, ile masz lat, wierzę w ciebie i wierzę w twoją siłę do zmiany, bo każdy z nas ma w sobie ogromny potencjał, tylko problem jest taki, że my nie potrafimy znaleźć naszych własnych ograniczeń. Co tak naprawdę ciebie ogranicza? Zastanów się, bo ty masz w sobie siłę potrzebną do zmiany, siłę potrzebną do rozwoju, masz w sobie ten wewnętrzny potencjał, to jest pewne, bo na tym też opiera się moja praca. Jeżeli bym nie wierzył w zmianę taką głęboką w każdym z nas, to nie mógłbym wykonywać tej pracy. Natomiast wierzę, że każdy ma ten naturalny potencjał do zmiany, tylko że ten potencjał bardzo często jest ograniczany. I my, żeby rozkwitnąć, żeby uwolnić swój potencjał, żeby wydostać się z takiej pułapki nieszczęśliwego życia, musimy zastanowić się, co tak naprawdę ogranicza nasz potencjał. I tu mamy bardzo często takie dwa główne, dwie główne ścieżki, które prowadzą nas do tych ograniczeń. Może to być ktoś lub może być to coś. I zastanów się, czy ktoś czy coś ogranicza twój naturalny potencjał. Zmierz się z tymi ograniczeniami. I kto to może być ten tak zwany ktoś? Oczywiście mogą być to twoi rodzice, twoi bliscy, twój partner, twoja partnerka, może być ogólnie to twoje otoczenie, mogą być to koledzy, koleżanki z pracy, może to być nawet twój szef. Ale musisz zdawać sobie sprawę z tego, kto ogranicza twój potencjał i pod czyje dyktando ty w tym momencie żyjesz, bo bardzo często tym ktośem będziesz również ty sam, bo to my często podcinamy sobie skrzydła, pielęgnujemy w sobie autosabotaż i sami siebie ograniczamy. To są klienci, którzy odkrywają na moich konsultacjach, że żyją od wielu lat tak jakby, jakby jechali samochodem z zaciągniętym hamulcem ręcznym. No mimo tego, że się przemieszczają, no to jaka to jest jakość tego przemieszczania? Jak możesz tak długo żyć i jechać na tym zaciągniętym hamulcu ręcznym? Po prostu czas zwolnić ten hamulec, uwolnić ten potencjał i zastanów się, czy rzeczywiście twój potencjał jest ograniczany przez coś lub kogoś zewnętrznego, czy przez coś wewnętrznego. Bo ten nasz potencjał ograniczają nasze błędne przekonania na temat życia, na temat świata, na temat innych osób. Nasz potencjał ograniczają Nawyki, złe przyzwyczajenia, nałogi, to, że my sami wyniszczamy swoje zdrowie psychiczne, zdrowie fizyczne, zdrowie emocjonalne. My bardzo często składamy sobie też te puste obietnice, że już jesteśmy o krok do podjęcia jakichś działań, tylko że to o krok odkłada się nam w czasie. I są osoby, które przychodzą do mnie na konsultacje i mówią, że są o krok od życiowej zmiany, tylko że to poczucie, że są o krok, trwa już bardzo długo. Rok, dwa lata, a nawet cztery czy pięć lat. Są osoby, które zgłaszają się do mnie i są to właśnie osoby, które rozstały się gdzieś cztery pięć lat temu z toksycznym partnerem czy toksyczną partnerką i od tego momentu, kiedy te osoby wyszły z tej swojej takiej strefy komfortu życia i tkwienia w takim trudnym, wyniszczającym związku, zdobyły się na odwagę, to to był taki heroiczny dla nich krok. Natomiast po tym kroku nastąpiła stagnacja. I te osoby budzą się po tych czterech czy pięciu latach i zastanawiają się, no dobrze, odchodzę z takiego związku, ale co w tym życiu mam? Czy cokolwiek mi się zmieniło? I to jest przerażające, kiedy budzisz się nagle z takiego letargu, z takiego snu, z takiego zamrożenia i zdajesz sobie sprawę, że właśnie cztery lata twojego życia minęły i jedyny taki bardzo odważny i heroiczny gest to było odejście z tego związku, natomiast nic więcej tutaj się nie zmieniło i czas w końcu coś z tym zrobić. I to bardzo często my sami ograniczamy siebie i ten nasz potencjał, bo skoro wychodzimy z takiego związku, to mamy na przykład do siebie pretensje, że czemu tak długo tkwiliśmy w tej relacji. I nawet nie zastanawiamy się, jaką my osobą staliśmy się po takim długim, toksycznym, wyniszczającym związku, kiedy ktoś stosował na nas manipulację, przemoc emocjonalną, przemoc psychiczną, kiedy doświadczaliśmy tego wszystkiego na co dzień i nie potrafimy zmierzyć się z tym, jak w zdruzgotanym stanie emocjonalnym czy psychicznym wychodzimy z takiej relacji i musimy się pozbierać. A zamiast się pozbierać, to my się zamrażamy na te lata i później budzimy się, że życie mija, zdobyliśmy się na ten ogromny akt odwagi, żeby odejść z takiej toksycznej pułapki, a jednak nic dalej nie dzieje się w naszym życiu. A więc tutaj podsumowując ten punkt, musisz zastanowić się, kto lub co ogranicza twój prawdziwy potencjał, bo to, że ty prawdziwy, wewnętrzny, głęboko ukryty potencjał masz, to jest pewne, to jest sto procent. Tylko trzeba się zanurzyć i dojść do tego potencjału, uwolnić go w jakiś sposób i wydaje mi się, że bez względu na to, jak ty ograniczasz lub ktoś ogranicza ten twój potencjał, to były takie momenty, że ty potrafisz zobaczyć w swoim życiu, że ten potencjał się przebijał. Mogła być to jedna krótka chwila, mogła być to sytuacja, kiedy stajesz przed jakimś trudnym wyborem i jednak ostatecznie podejmujesz decyzję, do której nawet byś nie uwierzył czy nie uwierzyła, że jesteś zdolna, a jednak masz w sobie tą odwagę.
Wielu moich klientów dochodzi do takiego wniosku, że te przebłyski tego ich wewnętrznego potencjału były obecne w ich życiu. To są te momenty, kiedy musisz stanąć na wysokości zadania, kiedy albo ktoś na ciebie liczy, albo ty sam wiesz, że to jest taka wyjątkowa sytuacja, że musisz dać siebie wszystko i wtedy ten twój potencjał widać, natomiast później znowu ty go ograniczasz, znowu ściągasz go w dół i znowu żyjesz na tych minimalnych wymaganiach i ograniczasz to, co drzemie w tobie gdzieś głęboko. Ta energia, ta siła, te możliwości, które masz, ale zanim ty tak naprawdę nauczysz się je i odkrywać, i z nich korzystać, to musisz zastanowić się, co jest taką twoją kulą u nogi lub kto jest taką kulą u nogi. Bo my często nie potrafimy zakończyć toksycznych relacji. I nie mówię tu tylko o partnerce czy partnerze, ale my otaczamy się toksycznymi osobami, które ciągle podcinają nam skrzydła i my sami narażamy się na to, że te osoby nas krytykują. Mam wielu klientów, którzy chcą czy chcieli założyć swoją własną firmę, ale z jakichś względów utrzymywali kontakt z osobami, które bardzo krytycznie do tych pomysłów podchodziły. Czyli każdy ich taki pomysł na tą firmę, na własny biznes był bardzo szybko krytykowany przez otoczenie i oni tkwili w tym otoczeniu, słuchając, jakie to mają głupie pomysły, jak żyją w nierealnym świecie, jak nie mają prawa do tego, żeby realizować swoje własne marzenia i znosili to. I wielu moich klientów w końcu mówi stop, uderzają pięścią w stół i mówią, ja nie mogę żyć w takim otoczeniu, które ciągle podcina mi skrzydła, ale do tej pory godziłem się czy godziłam się na takie życie trochę właśnie z lęku. Albo z jednej strony z lęku przed samotnością, że jak ja się odwrócę od tych osób, to nikt mi nie zostanie, albo z drugiej strony, a co będzie, jeżeli mój pomysł się uda? Jeżeli jednak te wszystkie wątpliwości i obawy okażą się nieprawdziwe, to może te osoby się obrażą, że jednak mi się udało. Przecież zazdrość i zawiść to są bardzo silne emocje, których my gdzieś w głębi serca się boimy. Boimy się tego, że ktoś nam będzie zazdrościł. Boimy się tego, że to ktoś od nas się odwróci, bo my wyjdziemy tutaj przed szereg. Pokażemy, że mamy odwagę, bo prawda jest taka, że jeżeli mamy toksyczne otoczenie wokół siebie, to w tym toksycznym otoczeniu nikt nie docenia sukcesów. Wszyscy wolą żyć w takim, w takiej bańce krytykowania, w takiej bańce tego, że nie można mieć kontroli nad swoim życiem. Jest taka postawa roszczeniowa w takich toksycznych otoczeniach i postawa, w której ludzie po prostu sami siebie nakręcają na te negatywne emocje. A więc kluczowe pytanie, jeżeli chcesz uzdrowić ten swój, swoje życie, jeżeli chcesz dojść do swojego życiowego potencjału, tych swoich prawdziwych wewnętrznych możliwości, To zastanów się, w jakim otoczeniu przebywasz i czy to otoczenie pomaga ci rosnąć i rozkwitać, czy cały czas wbija cię w ziemię i wszyscy równają w tym otoczeniu do jednego punktu i czy jest to punkt, który pozwala ci dostać od życia to, czego chcesz, czy raczej dostajesz to, co pozwalają ci dostać inni. I czy ty zadowalasz się takimi ochłapami szczęścia, radości? Bo prawda jest taka, że otoczenie nie musi chcieć mieć sukcesów, czy nie musi chcieć być szczęśliwym. Natomiast pytanie do ciebie, czy ty chcesz żyć pod dyktando tego otoczenia, czy chcesz żyć na swoich własnych zasadach? Dlatego pamiętaj, że aby odzyskać swoje życie i przejąć nad swoim życiem kontrolę, to ty musisz spojrzeć prawdzie w oczy, zastanowić się, co tak naprawdę cię ogranicza i zmierzyć się z tymi ograniczeniami. Mogą być to ograniczenia wewnętrzne, twój autosabotaż, negatywne przekonania. Mogą to być też twoje różne traumy, które musisz przepracować, ale mogą być to też ograniczenia zewnętrzne, czyli twoja rodzina, twoi przyjaciele, może twój partner czy twoja partnerka, może twoje obecne miejsce pracy. A więc zobacz, czy problem leży w twoim wnętrzu, czy problem leży na zewnątrz. A może jest to taki miks, który się napędza, bo czasami te nasze lęki i obawy są podsycane przez osoby z otoczenia. I naszych lęków nie byłoby aż tak dużo, jeżeli zmienilibyśmy otoczenie. Ja często widzę sytuacje u moich klientów, którzy żyją w takim lęku, ciągłych obawach, podsycani są takimi obawami przed czymkolwiek, przed zrobieniem czegokolwiek w swoim życiu. I później, jeżeli te osoby wychodzą chociaż na chwilę ze swojego obecnego otoczenia, to widzą wyraźnie, jak te lęki spadają. Bo my czasami chłoniemy te lęki od otoczenia i nam się wydaje, że to są nasze lęki. A może jest tak, że to twoja mama czy twój ojciec to są osoby, które żyją w takim lęku, w takim, w takiej ciągłej obawie i ciągle tą samą obawę wkładali ci do głowy przez lata i dalej ci te obawy wkładają. Wielu moich klientów właśnie z tym się zmaga, że ktoś im bliski jest taką osobą przelęknioną, ciągle żyjącą pod dyktando innych i wkłada nam taki sam sposób działania i myślenia do naszej głowy i też pokazuje, że trzeba żyć pod dyktando innych, a my nie potrafimy się z tego wyzwolić, bo te lęki nas trzymają. A więc zastanów się, czy przypadkiem problemy zewnętrzne i wewnętrzne tutaj ze sobą się nie nakładają i czy te osoby z zewnątrz nie podsycają tego, co w tobie jest takie najtrudniejsze do przepracowania. Czyli te lęki, trudne emocje, skłonność do autosabotażu, krytykowanie samego siebie, skłonność do takiego toksycznego perfekcjonizmu, co też jest bardzo częste. To są te sytuacje piątkowych uczniów, którzy w domu dostawali lanie za to, że przyszli z czwórką plus. To jest trudna sytuacja, bo w szkole można było się postarać o tą piątkę i ciągle być na te sto procent, natomiast w życiu My w większości sytuacji nie jesteśmy na sto procent. A jeżeli ktoś ma potrzebę, że albo jest na sto procent, a jak jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent, jak jest te cztery plus, to już jest z siebie niezadowolony, to taka osoba skazuje się na życie w ciągłej frustracji, rozczarowaniu i ciągłych pretensji do siebie, a w taki sposób nie da się uwolnić swojego naturalnego potencjału. A więc jeżeli miałbym Cię zachęcić do jednej rzeczy, do zrobienia dziś po obejrzeniu tego materiału, to jest spójrz prawdzie w oczy. Zobacz, jak wyglądają Twoje ograniczenia. Czy są zewnętrzne, czy są wewnętrzne i po prostu je nazwij. Nazwij to, co Cię ogranicza i zastanów się, w jaki sposób możesz te ograniczenia rozpracować. Czasami można to rozpracować sposobem, ominąć te ograniczenia, a czasami wymaga to cierpliwości i ciężkiej pracy, ale kiedy nazwiesz te ograniczenia, już będziesz na właściwym kierunku, na właściwej drodze do tego, żeby jednak przechytrzyć te ograniczenia. A co będzie w momencie, kiedy przechytrzysz te ograniczenia? Albo kiedy je pokonasz swoją cierpliwością i ciężką pracą? Co będzie w takim momencie? Wtedy poczujesz poczucie kontroli nad swoim życiem. Bo każde ograniczenie, które właśnie ściąga cię w dół i ogranicza ten twój potencjał, kiedy uda ci się je przepracować, wtedy odzyskujesz ogromną siłę i wiarę w siebie, że skoro jedno czy dwa ograniczenia pokonałeś czy pokonałaś, to wszystko tak naprawdę jest możliwe w twoim życiu. Bo skoro widzisz, że możesz pracować nad swoimi słabościami i możesz niwelować te skutki swoich różnych słabości, czy to wewnętrznych, czy zewnętrznych, to widzisz, że tylko ta cierpliwość, praca nad sobą, edukacja, rozwój, że to wszystko pozwoli ci odzyskać kontrolę nad swoim życiem. I jeżeli chcesz naprawdę wzmocnić ten swój naturalny potencjał i nie chcesz już dłużej ograniczać siebie, to mam jeszcze jedną podpowiedź dla ciebie. Podpowiedź, która może wydawać się oczywista, natomiast tylko w teorii. Bo w teorii to, co zaraz powiem, ludzie wiedzą. Ale czy robią to naprawdę? Czy wcielają to w swojej rzeczywistości? Czy żyją tak na co dzień? Zdecydowanie nie. I często uczę moich klientów, żeby dokładnie od tego zaczęli swój rozwój osobisty. I o co tutaj chodzi? Chodzi tutaj o to, żebyś przestał, czy żebyś przestała robić śmietnik ze swojej głowy. Bo w dzisiejszym świecie jest tak ogromna nagonka na to, żeby dobrze się odżywiać. I to bardzo dobrze, że jesteśmy świadomi tego, że nasza dieta wpływa na nasze ciało i na naszą psychikę. Bo zdrowe ciało to też zdrowa psychika, ale jeszcze za mało mówi się o tym, że to, czym my się karmimy, czym karmimy swoją głowę, również wpływa i na nasze ciało, i na naszą psychikę.
A więc ludzie zwracają już coraz większą uwagę na to, co jedzą. Czy jedzą zdrowe produkty, czy bardziej niezdrowe. I wielu z nas je niezdrowe produkty. Dlatego jest taka fala otyłości, nadwagi i z tym też trzeba coś zrobić. Bo na razie dużo się o tym mówi, ale jeszcze niewiele osób wprowadza to w swoim życiu. Natomiast jeszcze jest mniejsza ilość osób, które dbają o to, czym karmią swoją głowę. A więc zastanów się, że żyjemy w takim świecie ciągłego przesytu negatywnych informacji. I czy ty przypadkiem nie nasycasz się takimi złymi informacjami, przeładowanymi emocjonalnie faktami, jakimiś opiniami, jakimiś informacjami, które co zupełnie ci są do życia niepotrzebne, tylko podsycają te twoje lęki. Bo ja zdecydowanie rozumiem, że negatywne informacje nas przyciągają. No, tak działa nasz umysł, tak działa ewolucja, że negatywne informacje o tym, czy za rogiem kryje się jakiś lew czy inny drapieżnik, no to nas przyciągało. Tylko teraz żyjemy w świecie, gdzie za rogiem na pewno nie ma żadnego lwa, a my karmimy się tymi wszystkimi newsami, tymi wiadomościami, które ciągle sprawiają, że my wątpimy w swój potencjał, w potencjał świata, w dobro świata i ogólnie w to, że nasze życie może wyglądać lepiej. A więc dla moich klientów bardzo często zalecam dietę informacyjną. Dietę, która polega na tym, że ograniczamy wszelkie negatywne informacje, które dochodzą do naszej głowy. Po prostu przestajemy robić śmietnik z naszej głowy. I tak jak odcinasz się od tych negatywnych produktów, które jesz, to również musisz się odciąć od negatywnych produktów w formie takich różnych negatywnych informacji, które namiętnie pochłaniasz i którym karmisz swoją głowę. I wyraźnie można zaobserwować w momencie, kiedy widzimy, że ludzie są tacy nasyceni lękiem, że to są najczęściej osoby, które są uzależnione wręcz od ciągłego sprawdzania newsów, informacji, ciągłego takiego karmienia się tymi wszystkimi negatywnymi rzeczami i czas to przerwać. Wiem, że to jest trudne. Dla wielu osób jest to jeden z kolejnych nałogów, które mają i które trudno wyeliminować. No bo tak jak wiemy, że palenie szkodzi, tak jak wiemy, że różne inne używki szkodzą, tak jak wiemy, że hazard szkodzi, tak nie zdajemy sobie sprawy z tego, że jeżeli bombardujesz swoją głowę negatywnymi informacjami, takimi jak newsy, takimi jak przekoloryzowane informacje na temat różnych osób, to jest coś, co jest również dla ciebie destrukcyjne, ale tej destrukcji nie widać na pierwszy rzut oka. No bo palenie papierosów to chyba jest jasne, że to jest szkodliwe.
Używki, nałogi czy hazard, to też jest jasne, że to jest dla nas szkodliwe. To bombarduje nasz mózg. Nawet coraz więcej osób ma świadomość, że pornografia jest dla nas zła. Ale newsy, negatywne informacje, to wydaje nam się śmieszne. Natomiast to wcale nie jest śmieszne. Bo kiedy ty nasycasz swoją głowę takimi negatywnymi informacjami, to w taki sposób też działają twoje myśli. Są tylko i wyłącznie negatywne. A więc dieta informacyjna to jest pierwszy krok. Ale drugi krok to jest wyjście świadome do tego, żeby poszukiwać pozytywnych punktów odniesienia. Bo żeby odzyskać kontrolę nad swoim życiem, ty musisz też odzyskać wiarę w świat, wiarę w ludzi, wiarę w ludzki potencjał, wiarę w ludzkie możliwości. I do tego cię zachęcam, abyś każdego dnia poszukała chociaż przez chwilę, czy poszukał chociaż przez chwilę czegoś pozytywnego, aby nakarmić swoją głowę czymś wartościowym, czymś dobrym, czymś zabarwionym pozytywnymi emocjami. I kiedy moi klienci zaczynają to robić, dla wielu osób to jest tak nudne, tak nieciekawe, że to mają być pozytywne informacje na temat radości, na temat dobrego życia, bo to jest coś, czego my nie znamy. My karmimy się negatywną stroną życia i to nas przyciąga. A to, co pozytywne, nas odpycha, ponieważ tak naprawdę wydaje nam się, że to jest bardzo trudne. I dlatego zachęcam cię, jeżeli chcesz wyjść ponad szereg, to zacznij robić coś, czego cały tłum osób nie robi. Niech wszyscy w twoim otoczeniu karmią się tymi beznadziejnymi, złymi informacjami. Ale ty przełam ten schemat i powiedz sobie stop. Zablokuję tą falę szamba, jeżeli chodzi o negatywne informacje i otworzę się na tą pozytywną stronę życia. Na przyjaźń, na zaufanie, na radość z życia. Dla wielu osób, które pracują ze mną, radość jest jednym z najbardziej przerażających takich emocji, ponieważ rodzice zawsze im mówili: nie ciesz się tyle, bo zaraz będziesz płakać, albo nie śmiej się tyle, bo zaraz będziesz płakać. I te osoby łączą radość zawsze z lękiem. I czas się tego pozbyć. Czas otworzyć się na prawdziwą radość w swoim życiu, bo każdy z nas potrzebuje tej radości. Ile my czasu jeszcze chcemy żyć w takim ciągłym lęku? Mam nadzieję, że nie chcesz tak dłużej żyć, że oglądasz ten materiał właśnie po to, żeby odzyskać poczucie kontroli nad swoim życiem, żeby przejąć te stery i w końcu sobie powiedzieć: mam prawo być szczęśliwy, mam prawo odczuwać pełną radość, mam prawo korzystać ze swojego naturalnego potencjału, mam prawo żyć na własnych zasadach, a nie na zasadach, które dyktuje mi ktoś inny.
I chcę takiego życia. Właśnie chciałbym, żebyście tak sobie dzisiaj powiedzieli. Chcę dla siebie dobrego życia. Zasługuję na to dobre życie. I bez względu na to, jak w tym momencie wygląda moja sytuacja, ja zasługuję na dobre życie. Z takim przesłaniem was zostawiam. Weźcie to mocno do siebie. Pokażcie na bazie tego dialogu wewnętrznego sami sobie, że zasługujecie na coś lepszego w swoim życiu, że zasługujecie na uwolnienie swojego potencjału, bo on jest już w was. Tylko to wy i świat go ograniczacie. I czas zerwać te kajdany, przerwać te ograniczenia, a zobaczycie, że wiele się w waszym życiu zmieni. Może nie od razu, ale zacznie się zmieniać, a kiedy zacznie się zmieniać, pojawi się satysfakcja i pojawi się poczucie kontroli nad życiem. A każda osoba, która zasmakuje tego poczucia kontroli, już tego nie odpuści. Widziałem to wielokrotnie. Jeżeli ktoś przejmuje pełną odpowiedzialność za swoje życie i czuje, że ma kontrolę nad tym życiem, to już nie chce żyć jak ofiara. Nie chce żyć w takich sidłach i wzorcach narzuconych przez inne osoby, tylko chce żyć po swojemu. My nie potrafimy z tego zrezygnować, jak już to poczujemy, i życzę wam tego, żebyście poczuli przez chwilę, jak to jest żyć na swoich własnych zasadach, w zgodzie ze sobą, ze swoimi wartościami, ze swoim potencjałem, ponieważ to jest dobre uzależnienie, kiedy rozwijacie swój potencjał, kiedy wzrastacie i kiedy nie boicie się po prostu być sobą. Tego wam życzę.